Jeśli nie wiecie, jaki namiot dwuosobowy wybrać, to jestem po to, aby Wam pokazać różnicę między trzema namiotami dwuosobowymi. Jako pierwszy namiot chcę Wam pokazać Bedrock 2. Jest to dwuosobowy namiot z wejściami z obydwu stron. Nie jest to może namiot taki, w którym zrobicie sobie domówkę, ale jest to namiot, który jest lekki, bardzo łatwy w rozkładaniu i w składaniu i na tyle mały, że możecie go przypiąć do plecaka i ruszyć dalej w wędrówkę. Nasze namioty i okna mają specjalny tutaj haczyczek, żeby sobie podwiesić, żeby nam nie przeszkadzało, gdy wchodzimy. Każdy namiot ma drzwi do tropiku, siateczkę na owady, taką o, i drzwi wejściowe, żeby się zamknąć przed sąsiadami. Taki namiot jest niższy, ma konstrukcję płaszczki, nie stawia oporu wobec wiatru, tylko ten wiatr po nim po prostu mknie. A tutaj, mimo że ta część sypialniana nie jest może tak duża jak w następnych namiotach, ale mamy miejsce, aby schować swój bagaż, zamknąć go tutaj na zamek i spokojnie spędzić noc. Tutaj mamy okienko z siateczką, dzięki czemu namiot oddycha i cały czas to powietrze dostaje się do środka. Rada dla Was, rozbijając swoje namioty, pamiętajcie, aby bardzo mocno naciągnąć cały namiot, aby materiał z tropiku nie stykał się z tym materiałem wewnątrz namiotu, bo gdy pada deszcz, w momencie styku ten namiot po prostu robi się mniej wodoodporny, niż gdyby zachować całą tę odległość i po prostu po tym tropiku ta woda sobie będzie spływać na dół. Drugi namiot, jaki chcę Wam pokazać, to nasz klasyczny Darwin 2. I już na pierwszy rzut oka możecie zobaczyć, że jego konstrukcja jest inna. To jest konstrukcja typu iglo i opowiedzmy sobie o różnicach między tymi namiotami. Po otwarciu drzwi możemy sobie każdą warstwę podpiąć, a tutaj jest miejsce, gdzie wrzucacie swój bagaż, zapinacie go na noc i spokojnie sobie śpicie. W takim namiocie mamy więcej miejsca, możemy ukucnąć, łatwiej się będzie nam przebrać, łatwiej będzie z drugą osobą sobie porozmawiać. Na pewno wejdą tutaj dwa pojedyncze materace lub jeden duży podwójny. Każda ze stron ma swoją kieszonkę, do której może schować swoje prywatne rzeczy, może komórkę na noc, a dodatkowo oczywiście mamy u góry wywietrzniki, dzięki którym namiot oddycha całą noc. I trzecim namiotem, jaki Wam pokażę, to jest starszy brat tego malucha, czyli Darwin 2+. Różni się on tym, że ma dodatkowy przedsionek, który jest podwieszony do tropiku, dzięki czemu woda nie naleci Wam od poziomu trawy. Oczywiście namiot typu iglo ma tutaj okienka otwierane, zamykane, tutaj również. I małe okienka, przez które możecie sobie zajrzeć, kto tam robi co na polu namiotowym. Otwieramy sobie nasz domek, podpinamy tutaj drzwi i od razu widzimy na pierwszy rzut oka, że mamy tutaj dużo więcej miejsca. Podłogę podpinamy, żeby ta woda tutaj nam nie wchodziła. Możemy sobie zostawić tutaj bagaże, tutaj klapki i zyskujemy bardzo dużo miejsca w porównaniu do młodszego brata.
Co więcej o naszych namiotach, to to, że każdy z nich ma swój system wentylacji, różne okienka w różnych miejscach, tak aby cały czas to powietrze miało swoją cyrkulację. Pamiętajcie o tym, żeby sobie je potwierać, żeby było Wam przyjemniej w środku namiotu. Pamiętajcie o tym, aby takie namioty bardzo mocno naciągać, przybijać je mocno do ziemi, aby Wam ich nie zwiało. Bedrock 2 najlżejszy, najłatwiejszy w transporcie. Darwin 2 typu iglo, podstawowy namiot typu iglo, również się sprawdzi na pieszych wędrówkach. No i taki Mercedes wśród dwójek, czyli Darwin 2 Plus z przedsionkiem, gdzie schowacie swój bagaż i ruszacie na przykład na festiwal.